Ale się zrobiło ciepło na dworze, widzowie, jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ciepło i wiecie co wam powiem, troszeczkę chyba zarosłem, bo no widzicie, moja wełna tak naprawdę ukrywa całe moje ciało. Jest mi bardzo, bardzo gorąco i wiecie co, stwierdziłem, że to jest dobry powód po to, żeby wejść i iść do fryzjera, żeby zmienić fryzurę, żeby zrobić się na prawdziwego Sigmę. I właśnie w dzisiejszym odcinku to zrobimy, czyli pójdziemy do fryzjera, żeby się po prostu obciąć i wyglądać dużo, dużo lepiej, więc co, oglądajcie niekoniecznie do końca, bo jestem bardzo ciekawy, jaka będzie moja ostateczna fryzura. Dobra, więc patrzcie sobie, tutaj ładnie już sobie przyrządziłem miejscóweczkę do wypoczynku. Tutaj miałem fajny taki fotelik, miałem tutaj też taki leżaczek i miałem też sztalugę, żeby, wiecie, no malować sobie piękne krajobrazy. Na przykład chciałem namalować ten szpital. Tylko, no jak widzicie, nie mam niestety płótna, ale to się na pewno jeszcze ogarnie. Dobra, słuchajcie, idziemy szybko do fryzjera. W ogóle fryzjer, co ciekawe, jest obok tatuatorni. Patrzcie, to normalnie jest tutaj fryzjer, balony są. Ej, Milki? Milki też jest u fryzjera, ja nie mogę, Milki nawet poszła do fryzjera. Patrzcie, to balony, bo to jest nowo otwarty fryzjer na Papilonowie. Jest on dokładnie przy e, e, tatuażach, więc prawdopodobnie to będzie jakaś ulica, na przykład usługowa, czy coś. Trzeba nazwać tą ulicę i to będzie ulica usługowa. Dobra, słuchajcie, idę do fryzjera i idę już się obcinać. Patrzcie, co tu jest napisane, hello, hello, jak to super wygląda i te balony kolorowe. E, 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 cześć Milki, a ty, co ty, czy ty, ty jesteś tu?
O, witam! Zapraszam, zapraszam. Pan jest umówiony czy nie?
Ale co? Ale co umówione?
No, do fryzjera.
No, no nie jestem, a ty jesteś umówiona do fryzjera, że tutaj czekasz, czy co?
Nie, to jest mój zakład fryzjerski.
Ale, ale z kim masz zakład?
Zrobiłam kursy wczoraj, no i właśnie otworzyłam je. Jaki <chuckles> zakład fryzjerski, salon fryzjerski, rozumiesz?
No, no dobra, ale y, nadal nie rozumiem, z kim masz zakład.
Począstuj się, począstuj się śmiało. Weź sobie cukierka.
No dobra. To wezmę wszystkie.
Ale, ale...
No dobra, czekaj, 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 to jest twój zakład fryzjerski?
No oczywiście, że tak, słuchaj, no moja teściowa jest fryzjerką, no to sobie myślę, dobra, dobra, ja też będę, nie?
O. Klimatyzacja, laptop.
No dostałam dofinansowanie z Unii tutaj, ej, proszę mi tutaj nie zamykać, bo są terminy podpisywane.
No dobra, sorry, sorry, masz jakiegoś leda różowego, no wygląda to całkiem spoko, widzę tutaj jakieś te y, plakaty różnych fryzur, tylko że to nie są fryzury.
Tak, tak, tak. Oczywiście, tak, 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 bo wiesz co, pracujemy nad tym.
Aha, no dobra, no dobra, no to wiesz co, to ja bym się chciał w sumie umówić, bo wiesz co, bo ja tak sobie pomyślałem właśnie, że no wiesz, już ciepło jest, troszeczkę zarosłem, tutaj wełna moja, tutaj widzisz, nie, nie jest za dobrze, rozdwojone końcówki jakieś.
Mhm. Mhm. No widzę te końcóweczki rozdwojone, wysuszone, aha, aha, dobra, moment, sprawdzę, czy kogoś mamy.
No powiem ci tak, nie, nie ma to łatwo, nie? No, na farmie ogólnie jest zazwyczaj ciężko i nie ma tam to łatwo i ogólnie jest ciężko, a nie ma łatwo i jest jak jest.
Mhm.
No ale co no, jakoś tak se...
Dobra, wiesz co, z tego co widzę, nie mamy teraz nikogo, więc zapraszam cię bardzo serdecznie na górę.
A, okej, a mieliście już kogokolwiek chociaż?
Yy, no jedną osobę,
E, a co to był? E.
Nie, no nikt taki. Nieważne.
A czemu to była krew?
Nie, nie, to nie była krew, to po prostu farba.
A farba się... A, no tak, bo to farbujecie włosy na czerwono też.
Tak, czerwona farba. Dokładnie, dokładnie.
A, widzowie, spokojnie, to jest wszystko, wszystko dobrze, dobra, a tu widzę, że masz jakieś nawet te... E, aha, aha.
Oczywiście, wszystko jest, słuchaj, myjki, nie myjki, to są e, nożyczki.
A po co ci nóż?
Dobra, zapraszam, proszę usiąść tutaj.
Nożyczki! A, dobra, dobra, dobra.
Jest, jest, proszę usiąść, usiąść.
No to słuchaj.
Em, tak.
Ogólnie tak, ja chcę ci powiedzieć, że moj, a propos mojej fryzury, to ja bym chciał odświeżyć ją i chciałbym troszeczkę podciąć górę, tak troszeczkę, wiesz, zrobić coś szalonego, można by tak powiedzieć, no.
Mhm.
To troszeczkę za, za, zaszaleć, no.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
No, że nie będę kłamał, że chciałbym troszeczkę po prostu zaszaleć i chciałbym troszeczkę, wiesz, no.
Aha, a co, jakiś kolorek może sobie chcesz wybrać? Farbowanie, czy nie?
Mm, wiesz co, nie, chyba nie chcę się farbować.
Dobra, dobra.
Tak mi się zdaje, że po prostu warto by było troszeczkę się em, odświeżyć. Tak patrzę, że nawet fajny masz ten salon, tutaj papier toaletowy, tutaj...
Mhm. Mhm.
E...
A proszę nie, nie ruszaj tej głowy, bo, bo tutaj, oj, e, bo, och, dobra, trochę tutaj z lewej.
No do, dobra, dobra. Czemu to jest tyle wełny ze mnie leci? Ja nie mogę, a co to jest to?
Okej, tu, tu, tutaj trochę z prawej, lewej.
Ty, rozdwojone końcówki moje! Ja nie mogę. Ej! A ty robisz live'y, że tu kamerka jest?
Okej, e, tak, tak, i wiesz co, czasami robię. O, dobra, okej.
A, no dobra.
Myślę, że, o, jeszcze czekaj, muszę tutaj, o, dobra, dobra, jest dobrze, nie, jest dobrze, jest dobrze, myślę, że fajnie wyszło wszystko.
No to dawaj, dawaj, ja sobie może głowę nachylę. Tak? No to dobra.
Czekaj, czekaj, no, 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 myślę, że możemy zdjęcie robić.
To poczekaj, czekaj, czekaj. Okej, dobra. Dawaj, rób focie, rób focie, rób focie!
I uwaga, pam.
No.
Dobra, mamy to. Czekaj, och, och, jak pięknie.
Pokaż. No nie no, pokaż, pokaż, pokaż.
Wow. No proszę, proszę, i co o tym uważasz?
A przecież jestem łysy.
Nie, no nie, nie jesteś łysy.
Jak to?
No, nie, czekaj.
Ej!
Masz takie, chodź.
To jak ty mnie, jak ty mnie obcięłaś?
Weź, weź, o, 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 właśnie, o, czekaj. No, to w taki sposób.
Ale co ty zrobiłaś?
Bo się trochę ruszyłeś, no, bo się trochę ruszyłeś, więc ja musiałam dorównać, no.
Ale przecież to jest krzywo jak nie wiem, to są takie zak- ja mam zakola jakieś. W ogóle...
A to nie jest akurat już moja wina, nie?
Nie no widzowie, czy wy to widzicie, jak ja wyglądam? Ja wyglądam jak ciastko.
Jakie ciastko? Nie, wyglądasz bardzo dobrze.
No spójrz na mnie, spójrz na mnie i wyglądam jak ciastko.
Nie, wydaje się, wyglądasz naprawdę bardzo fajnie, bardzo, bardzo spoko.
Ciastko słony karmel. Tak to wygląda.
Nie, naprawdę wyglądasz dobrze. Co ty to, Lolo?
Nie no, Milki, słuchaj, ja chcę ci powiedzieć jedną rzecz. Proszę to ode mnie wziąć, to też wziąć, bo nie wiem, czemu dajesz mi moje włosy, ja nie potrzebuję takich rzeczy. I ja ci od razu mówię, że ja chcę reklamację i mnie to nie interesuje. Ja nie chcę, ja nie chcę, żeby w ogóle te włosy tak wyglądały w ten sposób. W ogóle co to jest w ogóle?
A, dobra, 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 okej, mam pomysł, mam, mam pomysł, słuchaj, może ostatni krzyk mody, co, co ty na to?
Ostatni krzyk mody, no a coś więcej o tej fryzurce?
Tak. Po prostu zaufaj mi, ostatni krzyk mody. Wszyscy, wszy-, nie, trochę tak, czekaj, bo muszę tutaj przykleić trochę wełny.
Ale dosłownie krzyk? Ludzie krzyczą. Jak to przyklejesz mi wełnę na...
E, ach, dobra, dobra, jest okej.
Nie, to jest nie, niesamowite, nie, naprawdę. No.
Tutaj trochę teraz z boczku, drugiego boczku.
Kurczę, tak sobie patrzę, że tak fajnie masz nawet tutaj. Tu masz tak o, tak o.
Dobra, czekaj, bo tutaj z prawej. O, i tutaj z lewej też, dobra.
Tu masz taki. Ej, nie no, powiem ci, że ładnie wygląda ten twój salon.
No, musi tutaj przepchać.
E, co ty robisz?
Ugh. Znowu ja, ja, sorry, przepraszam, przepraszam, bo ja tutaj zawsze, kurczę, muszę wpaść.
E, lustro, wiesz co, wypadło. O.
Po co, proszę pana, czemu mi pan tutaj de-, demontuje mój salon fryzjerski?
A przepraszam bardzo, przepraszam, no.
Dobra, tutaj z prawej.
A, dobra, jeszcze troszkę wyrwać tutaj trzeba włoska. Dobra.
Ja, o, jak to wyrwać? Nie wyrywaj mi włosów tymi k- kombinerkami.
Dobra, dobra. Udało się. Udało się, udało się, udało się.
No dobra, no to...
Jest to naprawdę ostatni krzyk mo- mody, obiecuję.
Ostatni krzyk mody, no zobaczymy, czy będziemy krzyczeć.
Tak.
No jestem bardzo tego, naprawdę bardzo, bardzo yy, ciekaw. No dawaj, dawaj, rób tą fotkę, rób tą fotkę.
Uśmiech, pam.
I...
Dobra, uwaga, uwaga, ja mam nadzieję, że jesteś gotowy na to.
No dawaj, pokaż.
Yy, ostatnio miałam takiego klienta, tak samo chciał i wszyscy w ogóle lecą na niego teraz, nie?
Przecież ja wyglądam jak Bolo.
No właśnie, ostatni krzyk mody.
No ale co to jest, co można, czemu ja wyglądam jak Bolo?
Em,
Ja, ej, ale ty mi zrobiłeś fotę w ogóle... Nie, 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 nie.
co? No ale podoba ci się przecież.
Jak ja wyglądam jak Bolo, czy widzowie, czy wy to widzicie, mam normalnie irokeza.
Nie, dl- moim zdaniem to w ogóle jest ewenementem, nie?
Ale ja wyglądam, jakbym miał być w ogóle y, z, z ten, z zespołu rockowego jakiegoś.
No ale nie chciałeś zawsze być w kapeli rockowej?
Nie, nie.
Metallica, Queen, Guns N' Roses i tak dalej.
Nie, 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 nie. Ja chciałem być y, w, y, w zespole y, owiec.
A. Mhm, mhm, dobra.
I to mi tylko wystarczało. Nie, ale wiesz co, to skoro y, wykorzystajmy może tą fryzurę. Powiem ci tak, że no, no nie wygląda w niej źle, no w sumie no jestem owca lolo, to nie wygląda w żadnej fryzurze źle. Ale tak patrząc na mnie, to kurczę...
O.
Ja bym chciał i... E, dobra, chodźmy może do Bola. Ja chcę mu to pokazać, bo jestem ciekaw, jak będzie, jak będzie reagował na te moje, wiesz, moją fryzurkę nową.
Co to do Bola? Mhm.
Bo w...
A myślisz, że Bolo w ogóle tam jest w domu?
No myślę, że może być, a jak nie ma, to po prostu zostawimy mu fotę i, i zostanie to zdjęcie.
Mhm, mhm.
Ale zobacz w ogóle, co tutaj mam piękne, piękne rzeczy zrobiłem, patrz.
No widziałam właśnie, no bardzo ładne.
Tutaj będę malował kiedyś.
Mhm. Co będziesz malował?
Ale na razie nie mam płótna. No, no chciałem malować szpital, ale się nie udało.
Szpital? A co to jest za w ogóle pomysł, żeby szpital namalować?
No bo tam, no bo to, to tam, zostaw ty, a bo w sumie masz rację.
<laughs> Lolo! Ale co ty robisz?
Dobra, walczyłem ze świnką, sorki, już ten, ten, nie dobra.
Okej.
Dobra, dawaj, chodź, idziemy do Bola.
To trochę dziwne.
Nie ma go w domu?
Ej, Bolo!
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 Ty, gdzie ty jesteś? Nie ma go tu. Ej, dobra, wiesz co, dobra, no to zostawmy mu to zdjęcie.
Mm.
Ja tutaj może to tylko, o, tak zrobimy. No czemu to nie działa? Mnie to tak wkurza. Eee, czekaj, ja zniszczę ten blok i postawię... A, bo to jest dywan. No to wszystko jasne, patrz, teraz będzie działać. Bo ja teraz ogarniam, patrz.
Mhm.
O my g, czy ty to widzisz? Jak on wejdzie tu do domu i zobaczy, że tutaj jest wielki Lolo, który ma y, fryzurę jak on, to on naprawdę pomyśli, że, że nie wiem, że on jest jakimś y, może kierownikiem mody czy coś.
Wow! Ah. Ej, jest ci do twarzy w tym, naprawdę.
Ładnie, nie?
No.
No, ale wiesz co, czego, ale czegoś mi, coś, czegoś mi tu brakuje.
Mi się podoba. Hmm, ja wiem czego. Szaleństwa!
No, no tak, no, no, no na pewno szaleństwa.
Chodź, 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 chodź.
Ja bym chciał jeszcze coś dodać do tego, no.
Mam pomysł, mam idealny plan. Czekaj, czekaj, chodź tutaj na chwilę.
No.
Eee, stój! Okej, dobra.
Co?
To jest dobre. Okej, chodź może tutaj też na, na ten kolor niebieski. Wiesz co, testuję tylko tutaj kolory. Nie, dobra, jednak ten zielony może. Mhm, mhm.
Eee, ale o co ci chodzi?
Dobra, dobra, możemy iść. Nie, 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 nic, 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 chodź po prostu, chodź, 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 chodź.
No dobra, to chodźmy do tego salonu. No to co, no to co, co chcesz mi zrobić, powiedz mi, bo ja tutaj e, nie wiem, nie wiem za bardzo, co bym chciał tutaj zmienić. Fryzurka jest naprawdę ładna.
Mm.
Nie wiem, co wy widzowie sądzicie o tej fryzurce. Mi się nawet podoba, nie wygląda w sumie źle. Także no, ja bym chciał ją troszeczkę podrasować. E,
Pewnie, dobrze, odwróć się proszę, y, nie patrz się na nic, tutaj zrobimy parę takich, o, teraz trochę o tego, dobra.
e, okej. Ale co ty robisz? E? E?
Mm, pięknie, dobrze, jeszcze tutaj, o.
Ale, ale czekaj, czekaj.
Dobra, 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 zapraszam teraz do myjki, zapraszam do myjki.
Już? No dobra, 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 dobra.
Mm, bardzo serdecznie, proszę tutaj usiąść, odwrócić się do góry, główka, dobrze.
Dobra, dobra, dobrze, nie?
A, trochę wody, psz, dobra, teraz trochę tej.
Ej, ona jest za zimna!
Y, proszę tutaj nie narzekać, dobra.
A dobra, już nie będę, przepraszam bardzo.
Okej, i jeszcze może trochę tutaj, bo to trzeba poprawić.
O, dobra, ale...
O, dobra, okej.
Już?
No już, myślę, że tak. Uhuhu.
Dobra, jestem bardzo, jestem bardzo ciekawy. Może mi zrobić fotkę, bo twoje...
Yeah, boy, ale wyglądasz, ja nie mogę, juhu!
Ale co? Pokaż.
Ej, to jest po prostu piękne, jestem się taka dumna.
Przecież ja mam twarz jak Przemek Pro.
No trochę tak, masz rację.
Ej, ja jestem...
Zdejmij tapetę, nie coś tam, na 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 nie wypada.
Nie wypada! Nie no, ej, ja wyglądam jak Przemek Pro. Patrzcie to widzowie, naprawdę! Moja twarz wygląda jakby wyglądał jak Przemek Pro. Jeszcze mam taką fryzurę. To normalnie może...
Wow.
Ej, to ja może włamię się do domu Gen Z w Minecrafcie i oni mnie pomy...
To jest świetny pomysł.
Muszę to zrobić! No, tylko że ten, no.
Tak jest, tak jest.
No to dobra, no to ogólnie powiem ci, że jest fajnie, ale zaszalejmy.
Zawsze spodobało ci się, co?
Zaszalejmy.
Dobra, dobra, siadaj, siadaj, siadaj.
Ja bym chciał więcej koloru.
Dobra, siadaj, mam pomysł.
Podoba mi się, dobra widzowie, jestem bardzo ciekawy, co to w ogóle będzie. Ten kolor mi się bardzo spodobał i w sumie tak myślę, że no ten zielony to mi troszkę do twarzy, tylko no jestem bardzo ciekawy, jak to faktycznie, e, faktycznie e, będzie. Tutaj tej wełny to dużo, dużo mi idzie. E,
Okej, dobra, tutaj tędy teraz, tak? I yy,
co ty tutaj robisz tak dużo?
tak, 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 tutaj trochę z boku, dobra, dobra, okej, zapraszam teraz na myjkę bardzo serdecznie.
E, dobra, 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 idę, idę.
Proszę, proszę, dobra, głowa do góry.
Oj, już tej żółtej wełny chyba za, za dużo nie mam. E, a ty masz jakąś inną myjkę?
Dobra, y, tutaj troszeczkę utkamy. Tutaj teraz trochę tego, trochę tu, okej.
Okej, okej, okej. Ojej, to trochę, to trochę stresujące, stresuję się trochę, powiem ci szczerze, wiesz?
Oj! O, wypadł mi troszeczkę barwnik, ale to nic nie szkodzi.
O, to ja ci oddam.
O, dobra, tutaj trochę e, tego.
Uff, nie mogę na to patrzeć.
Dobra, o, okej, już, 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 już. Myślę, że... A jeszcze tutaj...
O nie, no dobra, no i już, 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 dobrze?
A, dobra. Myślę, że jest idealnie, naprawdę.
No dobra, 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 no muszę to zobaczyć.
I, i co?
Dobra, ale chodź, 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 chodź. Musisz tutaj pójść, bo to nie może tak być, to nie może tak być.
No.
Em, proszę, tutaj, okej, bo wiesz co, y, tak, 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 dlatego, że w świetle słonecznym wygląda to o wiele lepiej.
Mam tu stać, tak? No.
Okej. Dobra, jesteś gotowy, Lolo?
I co? No dawaj, dawaj.
Proszę.
E, nie, ja już widzę. Czemu jestem... Nie, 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 nie.
No chciałeś zaszaleć!
Czy... Czemu ja jestem cały zielony? Co ty zrobiłaś? Jeszcze mi dokleiłaś włosy. Jestem teraz cały zielony. Co to w ogóle ma być?
No ale to jest ostatni krzyk mody!
Nie, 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 Mirki, przepraszam cię, ale... Yy, no to, to nie jest chyba twoja najlepsza robota.
Ale przecież chciałeś zaszaleć!
Czemu?
Ej, zrobiłam to wszystko poprawnie, jak prawdziwy fryzjer, to nie moja wina, że...
No ale bez przesady! Widzowie, czy wy widzicie w ogóle, jaki jestem zielony? Przecież ja mógłbym normalnie się położyć tu. Ja bym mógł udawać trawę.
No mógłbyś. No i fajnie.
Albo mógłbym po prostu y, iść do Palion Style'a i na przykład stać w tym miejscu i, i nikt by mnie nie zauważył, że tu stoję.
Ej, Lolo, gdzie ty jesteś? Lolo!
No tutaj jestem, halo, skaczę przed tobą.
Lolo! A, tu jesteś, Jezu, nie zauważyłam cię.
No, a co to?
To ty.
<laughs> Nie, Milki, Milki, e, nie, ja mam jedną prośbę, musisz to odczarować, mnie to nie interesuje jak. Nie chcę po prostu być zielony, rozumiesz?
Ale stypiarz.
Nie chcę być zielony, bo to, to już jest w ogóle tragedia, to już...
Eee, no dobra, dobra.
Nie mam, nie, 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 to już mam dość. Już bez przesady, ja już po prostu chciałem, żeby wszystko było na swoim miejscu, a ty mi jeszcze pofarbowałeś całego na zielonego, przecież ja wyglądam jak ogórek, ja wyglądam jak creeper.
Przestań narzekać. Chodź tutaj.
No nie, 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 ja wyglądam jak creeper, tak być nie może.
Weź, zejdź stąd, zejdź stąd do myjki, poproszę ciebie, bo trzeba zmyć ten kolor.
No dobra, dobra, dobra. No to super, jak trzeba zmyć, to trzeba zmyć, bo ja nie chcę tego koloru widzieć nawet.
Okej. Dobra, okej, jest dobrze.
Powietrza trochę! Za dużo wody!
No sorry! Okej, trochę więcej może tutaj.
No.
Okej, tego tu.
O dobra, mam nadzieję, że już będzie dobrze, nie?
Pam, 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 pam.
Wszystko super, uff.
Dobra.
I co, już? Myślisz, że jest lepiej niż było?
Już. No oczywiście, proszę, zapraszam ciebie.
No dobra, dobra, ja jestem ciekaw, jak, co teraz zrobiłaś ciekawego? Pewnie co, przykleiłaś z powrotem tą wełnę i... i tra... Jestem łysy!
Nie no, jest dobrze.
Jestem łysy!
Bierz coś na ten, lepiej. No, bierz.
Jestem łysy! Nie, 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 ja, ja, ja tak nie wyjdę, ja tak nie wyjdę, przecież to nie może tak być, przecież jak ja wyglądam, widzowie, jestem łysy, ja nie mam żadnych włosów, ja jestem łysy!
Przykro mi, Lolo. Nie no, wyglądasz super.
Czemu mi to zrobiłaś?
Zemsta.
Jaka zemsta?
Zemsta.
Nie, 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 nigdy tu nie wrócę i nie zapłacę żadnych pieniędzy, a cukierki to biorę ze sobą. Nie, widzowie, jestem teraz łysy, co ja teraz zrobię? A, jutro mi ta woda odrośnie, no tak.